Halo kochani, dzień dobry, witajcie we Vlogmas numer sześć. <laughs> Sorki, że to tak ten, nie? Ale wiecie, o co chodzi. Człowiek się zapomina już. Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Co tam u was, jak tam u was, co słychać? Dzisiaj tak ogólnie w rzeczywistości mamy pierwszego grudnia, więc od dzisiaj macie vlogmasy. Już pierwszy wjechał. Um, potem sobie zobaczę, co tam, jak tam. I słuchajcie, kupiłam ten tatuaż na brwi i teraz właśnie się wykąpałam, zrobiłam sobie pielęgnację yy, i tak dalej. Nakremowałam się, ale bez brwi. Opuściłam to miejsce z brwiami, słuchajcie. I chcę to przetestować, zanim się pomaluję, bo chcę widzieć efekt, słuchajcie. Dlatego chcę jej za chwilę wysuszyć włosy, ogarnąć się i stwierdziłam, pokażę wam e, efekt, czy to w ogóle działa, czy to jest pic, wiecie, o co chodzi, nie? Czekajcie, muszę... O. Yes, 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 of course. Gregor jest w pracy, ja mam czas, mogę się zająć pierdołami. Więc tak, em, szukamy na dwadzieścia minut, o Jezus. Okej, no to ja nakładam, bo to trzeba odczekać. Kurczę, belek. Długo. Ale naszykowałam już sobie swój pędzelek, słuchajcie, żeby to ładnie sobie, wiecie, <clears throat> nakryć. Tak to się prezentuje. Taka buteleczka, takie pudełeczko było. No i co? No i będziemy nakładać. Tylko wiecie, yy, nałożę to tutaj na moją szpachelkę, bo ja nie chcę tym pędzelkiem robić, bo on mi jest za gruby. Ja nie chcę, żeby one wyszły jakieś grube. Dlatego, słuchajcie, nałożyłam sobie tu i będę sobie teraz po prostu e, tutaj tym nakładała. Bo wiecie, jak to jest, nie? Zobaczymy.
Słuchajcie, mam to już na sobie i muszę teraz dwadzieścia minut odczekać. Starałam się zrobić jako tako, tu mi troszkę końcówka nie wyszła, ale bardzo ciężko się to nakłada, słuchajcie, bo jest to takie gumiate. To nie jest takie leiste, wiecie o co chodzi? Było mi to ciężko nałożyć, trochę się z tym bawiłam. No ale dobra, dwadzieścia minut czekamy. Yy, słuchajcie, w tym czasie idę sobie wysuszyć włosy. Yy, I tak, i potem zobaczymy efekt, jak to w ogóle się ściąga. I tak pomyślałam, że sobie chyba zrobię na ręce, na próbę, yy, bo potem jak się pomaluję, to też nie będę w stanie widziała. Ja sobie zrobię tutaj na ręce, na próbę, taki paseczek. I zobaczymy, jak go później ściągnę, jak przez cały dzień to się będzie długo trzymało, czy to się od razu zmyje, wiecie o co chodzi. Bo jak ja się pomaluję, to też ten efekt nie będzie tak widoczny, dopiero wieczorem zobaczymy przy zmywaniu makijażu, nie? No, muszę też podładować kamerę. Ej, powiem wam, że kupiłam sobie taki e, ten, mm, w tym, w, w Rossmannie ostatnio z Essence ym, błyszczyk, żeby nawilżać usta, a i on zostawia kolor różowy po jakimś tam czasie, nie? W ogóle pff. I tu nawet pisze, nie? Color changing, a ja nawet na to nie spojrzałam, bo ja mówię, o, olej do ust biorę, nie? Żeby sobie po prostu, wiecie, yy, nawilżać, bo ja mam strasznie suche usta, nos ostatnie czasy przez te, yy, przez te, wiecie co, grzejniki i to wszystko. No i ja patrzę, on zmienił kolor, nie? I mamy różowe usta potem. I to jest yy, zabarwione, tego nie idzie tak łatwo zmyć. No, kolor był ciemny brąz. Teraz wyglądają na czarno, ale jak się ściąga tą powłokę naklejoną, to ma być ciemny brąz. Zobaczymy. Idę suszyć włosy. <coughs> Idę wysuszyć sobie włoski, zobaczymy efekt. Chciałam Wam jeszcze pokazać tylko moją długość włosków. Tak się prezentują. Tak są ścięte i są zdrowe. <laughs> No, króciutkie, ale nie za krótkie, bo można by było jeszcze tak ściąć, wiadomo, czy tak. Także myślę, że tak idealnie na odrastanko. No, także właśnie je wysuszyłam i chciałam Wam pokazać, jak ładnie się prezentują. No, jak ładnie są po prostu obcięte. I to nie jest długi bob, one są po całości w tej długości, po prostu wiecie, od tyłu ściechane na wprost, nie? Ale jak wiecie, się je wysuszy, one idą troszkę w górę, no to one się tak y, układają po prostu, nie? No i zamówiłam sobie, słuchajcie, taką szczotkę przedwczoraj czy wczoraj, y, która wyciąga, bo do takiej fryzury najlepsze są te szczotki, które wyciągają te włosy i robią takie wolumy ładne, y, zdrowe, od nasady już, wiecie, a ja takiej szczotki nie mam i jest mi ciężko robić z suszarką i szczotką y, zwykłą, więc zamówiłam sobie już taką suszarkę z taką szczotką z Revlona bodajże, czy z czegoś to tam, nie, Babyliss czy coś, już nie pamiętam.
Żeby sobie te włosy wyciągać od nasady przy suszeniu, żeby był ładny właśnie taki efekt podniesionych włosów, nie? Bo to fajnie wygląda właśnie przy takich krótkich fryzurkach, jak ja mam, jak te włosy są ładnie właśnie, o, natapierowane i takie, wiecie, wolumiaste, nie? No zobaczymy, jak przyjdzie, to zrobimy na próbę, czy się coś y, będzie zmieniać. Ale myślę, że tak, tylko muszę jakiś produkt też na pewno kupić do wolume, y, żeby te włosy ładnie, no jak to się mówi, wyciągać, nie? Dobra, idę się ubrać, słuchajcie, i wracam później z rzęskami. Jestem, dziewczęta moje kochane. Eee, I chciałam teraz sobie to zdrapać, bo minęło już nawet, powiem wam, z pół godziny, bo jeszcze sobie zjadłam śniadanie. Bo jak chciałam po, em, jak to się nazywa? No, po wysuszeniu włosów, <laughs> to było jeszcze takie delikatnie mokre. Dobra, lecimy. O. Aha. Ty. Ty, to nie wygląda tragicznie, ale teraz pytanie, jak długo to się utrzyma? Ty, to się odbiło, choby henna. Ej. I co, i to tak zostanie na dwa, trzy dni, czy tylko na dzisiaj? Ała. Wiecie, jak to się y, odczuwalnie, jak ta maseczka na nos, y, na wyciągnięcie porów. Tak troszkę boli, bo są włoski, ale ja nie mam za dużo, więc jest ok. O. Tak i tu jeszcze. No i ciekawa jestem. I co, i ile to się będzie utrzymywało? Tu jeszcze jest chyba coś, nie? Nie. Ty, no nie ma tragedii. Coś tam zostało. No zobaczymy po makijażu wieczorem, jak się zmyje, E, zobaczymy, czy ten, czy to tak zostanie, czy będzie mniej dzisiaj wieczorem. Tylko muszę naprawdę z wami dzisiaj zmyć makijaż, nie? Oczywiście nie mówię, żeby zmywać teraz szczoteczką. E, wiecie, szczoteczką i robić szuruburu peelingi, bo to wtedy wiadomo, że zejdzie, ale normalnie umyjemy twarz i ten, i zobaczymy właśnie efekt wieczorem. Ale jest ładnie, wiecie, tu jest ta lampa, ale ogólnie no trzymać się trzyma, coś tam odbiło. Wiecie, jak ktoś nie ma brwi, tak jak ja, to nawet fajnie mieć chociaż troszeczkę efekt, nie? Zawsze już jest jakaś rama twarzy, patrzcie. Dużo nie trzeba. Makijażu też dużo nie trzeba. A ja się chociaż troszkę teraz podmaluję, ale ten, ale nie trzeba dużo, jak ma się te brwi, to jakoś tak człowiek już, no, wygląda lepiej, nie? No, ale nie, nie piszcie mi, żebym sobie zrobiła tatuaż albo permanentny, bo już to robiłam. Mi to się wszystko nie trzyma, więc wolę sobie, jak to się mówi, malować. Nie przeszkadza, ale przetestować takie coś. I to, słuchajcie, to kosztowało euro pięćdziesiąt dziewięć na temu. Więc to nie jest nie wiadomo jaka strata i wiecie, nawet wypróbować takie coś jest fajnie. A jak to się będzie z dwa trzy dni utrzymywało, to by było super. To by było super. Dobra, dziewczęta, ja się ogarnę szybciutko. Zrobię sobie jakiś delikatny makijaż, ale nie jakieś nie wiadomo co. Po prostu makijażu delikatne. E, I ten, i idę e, sprzątać, ogarniać chałupkę. <clears throat> Troszkę się ruszyć. Też nie ukrywam, że jestem dzisiaj jakaś nie ten, ale dobra. Nic nie zgłodzi. Co ja tu mam? Mam tu jeszcze jakiś fluid. Bo ja wykańczam wszystkie swoje stare fluid, żeby sobie miejsce zrobić. I dzisiaj chcę też tutaj w końcu posprzątać, bo nie ma już nic. Okej. Dobrze. To co? Widzimy się, kochani, e, później troszeczkę. Ja podładuję też kamery, ogarnę w chałupce. No i muszę poprzerabiać vlogi, muszę jeszcze zrobić dwa szkolenia z pracy, bo mamy czas do dwunastego grudnia, a chciałabym mieć już to z głowy. Także dzisiaj mi trochę zejdzie na komputerze, wiecie? Dobra, dziewczęta, to widzimy się e, później. Ja się troszeczkę ogarnę. Okej, dziewczęta, gotowa. Ups, sorki. Gotowa jestem. <clears throat> Ogarnięta delikatnie. E, I powiem wam, że zrobiłam sobie jeszcze na tych brwiach tylko kredką.
Już nie tymi tam pomadami, nie wiadomo czym, tylko kredką, tak jakby chciałam troszeczkę, wiecie, koloru dołożyć i tyle. I tak zobaczymy wieczorkiem, jak będzie, nie? W ogóle wiecie co, mam płatki te takie kosmetyczne, nie? To o to mi chodzi, te, te, te baciki z Rossmanna. Kupiłam, a wiecie, kiedyś już z trzy cztery paczki, nie? I tak ich używam, bo no co zrobić, trzeba je użyć do końca. Ale taki pyłek z nich leci biały i wszędzie się to kuźwa cały czas osypuje, że jest jakaś masakra.
Takich formułek to
Nieładnie to wszystko wygląda.
Od lekarza, aby rozpocząć treningi.
Ej, zimno, ja tu wszędzie okna pootwierałam.
Mówię to z uwagi na wasze zdrowie.
Trzeba zamknąć Kleo, nie?
Chcę jeszcze dodać, że jakim trzeba być człowiekiem, aby...
Zimno.
Dobra, mnie na przykład Różal zajebał na treningach, nie?
Zimno, chodzi, już przewietrzyłyśmy, co?
Nie dawałem rady, ale kurwa jestem wdzięczny, że mnie zajebał na tych treningach.
Coś tam leci jakiś stream od Wardęgi chyba. Ale nie wiem, o co chodzi, bo słuchajcie, ten...
Umieram, ale naprawdę zrobiłem ile tylko mogłem, to dałem się uczyć trenera.
Bo byłam w pokoju, się malowałam. Tu zamkniemy jeszcze.
To jest spoko uczucie. Jak ja bym się sikać, to znowu bym tak tutaj
Wszędzie okna miałam otwarte, bo wietrzyłam jakieś pół godziny, ale zimno się zrobiło.
i przeżyłem. Osobie, która przez długi czas zmaga się z nadwagą, odpowiedzieć na puste paluchy.
No, także co, moi drodzy? Wczoraj, słuchajcie, ciasteczka wyszły, udały się.
Paluchy, puste paluchy.
Wszystko gotowe i już więcej piec chyba nie będę.
No nie ma, ale dobra, no trener jest burakiem. No ale czego się spodziewać po, ta, po takim trenerze, to...
Stwierdziliśmy, że to starczy. Jak zrobię paczuszki, tak licząc, wiecie, po troszeczku z każdą, też nie będę nie wiadomo jakich dużych robić paczek.
Yy... No dobra. Jakby to, że gość jest specyficzny, no to już widziałem po tym pierwszym fragmencie, że yy, nagrywa kurwa te trzy gry i przez pięć minut ja robię to, trenuję to, tu mam tutaj tyle, trójbój, siłownię, tutaj to, tutaj to.
Myślę, że takie, takie bojtelki to to starczy. No, także tak. Na razie kończę. Kochani, idę podładować kamerę. Oj, czekajcie, bo za głośno telewizor. Idę kamerę podładować. No i muszę trochę posprzątać po prostu. Bo jestem dziś jakaś... Och, nowy tydzień, słuchajcie. Nowy tydzień i ja jestem jakaś przywalona. Nowy tydzień, a ja przywalona. Idę ładować kamerę i trzeba ruszyć dupsko. Do później. Halo, kochani moi drodzy, najbliżsi parafianie. Posprzątałam wszystko, wyprałam pranko, porobiłam porządki, e, ogarnęłam wszystko i słuchajcie, teraz idę robić szkolenia. Kuźwa, jest ich osiem. Oni chyba oszaleli, nie? Muszę zacząć, bo do dwunastego grudnia mamy je zrobić, a ja nie lubię mieć czegoś odłożonego na później z takich ważnych spraw. I chcę to teraz zrobić. Co ja tu mam znowu? Nic mi się nie chce. Nie mam dzisiaj ambicji w ogóle. <laughs> No cóż, nie mam wyjścia, słuchajcie. Idę robić te szkolenia. Jeszcze muszę vlogi poprzerabiać chyba z dwa albo i trzy. Także mam na komputerze teraz roboty ficiul. Ale cóż, ach, najważniejsze, że jest czyściutko. I Sivaro sobie y, właśnie pojadł i pójdzie teraz spać, tak? A potem będziemy cię czesać i wycinać, y, jeżeli coś jest nie tak. Proszę bardzo. Bo już mu odrasta sierść. <laughs> No, yy, także potem kotkami się zajmę. Muszę jeszcze tam popatrzeć na ich pazurki i w ogóle, i w ogóle. Kaka kontrol. <sighs> Ja po prostu padam dzisiaj, nie wiem co się dzieje. Ale wiecie co, bo ja mam jeszcze dzisiaj i jutro urlop i chciałam dzisiaj wstać mimo wszystko wcześniej z tego względu, żeby się już w ten rytm, jak to się mówi, wejść w rytm, tak? I ten... Patrz, ma grzywkę. No i mówię, wezmę sobie, wstanę dzisiaj wcześniej, nastawiłam budzik na siódmą. Wiecie, w urlop spałam do dziewiątej, nie? Nawet do dziesiątej. I kuźwa, jestem dzisiaj tak przywalona, że to jest masakra, nie? Słońce wali, ej, jest dziesięć stopni było. Um, w nocy był minus, teraz słońce świeci, jest chyba z dziesięć stopni. Tak, uwal się. Uwal się. Leż. No, także idę. Idę, kochani. Idę śmigać, idę robić. Bo czas mnie goni, a nic narzekaniem nie, z... nie wskuram. To papa. Siwarek i Kleo towarzyszyły mi przy przerabianiu vlogaska. Zrobiłam, słuchajcie, cztery szkolenia. Cztery szkolenia. A teraz idziemy, słuchajcie, bo Greguś wrócił i zobaczcie, co będziemy robić. <laughs> Czekajcie, ściszę ten radio. Co? Ja gotuję ziemniaczki. Tu mamy flammkuchen z wczoraj, bo Greguś wczoraj jeszcze gotował nam jedzonko. Tam mamy kapustkę i bigos, tak jakby. Więc to wszystko będzie podgrzane. A my idziemy teraz otwierać kalendarze adwentowe. Chodź!
Mama hier?
Tak, in Küche. Kwiatuszki. Kwiatuszki na rocznicę. Znaczy co miesiąc dostaję, to nie jest tak. Więc tak, to jest moje. To jest Gregusia i kotków. To jest Gregusia. A jeszcze Gregusiowi dojdzie jutro kalendarz ten główny, który sobie, który sobie zamówił.
Ja, morgen.
To czekaj, te flamkuchy weźmiemy tu. I teraz tak, nie mam statywu, ale nie chce mi się nosić. Ja otwieram dla kotków. Numer jeden. Dzisiaj prezenty będą. Numer jeden dla kotencjów moich. Kleo, Siwar. Prezenty, adwentowy kalendarz. O! Ty, jakie fajne, oby jakieś takie owocki czy coś. Takie jakby, wiecie co? Suchy łosoś albo coś takiego wygląda. Siwar, Siwar, Kleo! Mm. Halo, dzieciaczki! Patrzcie, co mama dla was ma. Patrzcie, co mama ma. Chodź tutaj, Kleo, tutaj dostaniecie popu. Adwentowy kalendarz. O, proszę. Kleunia, ty też tu, proszę. Tu Sivaro, tu Kleunka. Okej. Kotki jedzą. Smakuje? Nie bój się. Warte, Schatz, kurz, weil die haben Angst essen. Sivar jetzt. <laughs> Smakuje.
Ja, Schokolade?
Tak. Oj.
Nummer eins.
Nummer eins.
Oh.
Vollmilch bestimmt.
Zimt Nougat Creme.
A ty lubisz Zimt. Das ist extra für dich, siehst du?
Tak.
Erste zu.
Auf?
Nein, lass zu, dann ist schwieriger zu suchen später.
Okay.
Du jetzt das, Marvel?
Das ist einfach, weil das.
Ach so, ist nummeriert.
Mhm.
A, ich dachte, das muss ich aussuchen. Pewnie jakiś cypak. <laughs> Und was machst du damit? <laughs>
Ich mach so. Und das
Genau, <laughs> mach wieder rein.
So. Und jetzt.
Teraz Eddie. Teraz Eddie, Eddie, Eddie. La la la, w lustereczku. Hello.
Das ist Nummer eins.
Hoppala, jetzt, danke.
Hm.
Ich will es. Elf, vier, sieben, eins. Eins. Eins groß. Oh. Oh. Oh, brązik. Hab ich grad. Teraz mam brąz.
Gleiche.
<laughs> Mm. Minciusia. Dobrze, że nie jakieś czerwienie różowe, bo brązy teraz akurat, nie? Broń okowa. Brązowa pomadka. Cool. Danke, Weihnachtsmann. <laughs> Danke, Weihnachtsmann. Ale fajny. Podoba mi się ten kalendarzyk. On jest przepiękny. Będę miała później ładne pudełko. Pomadka była. Proszę o to bardzo. A czemu ty czekolady nie jesz, Schatz? Die Schokolade, was ist los?
Das
Später? Okej. Odkładamy na potem, na miejsce. Brązowa pomadeczka pasuje do mojego golfika dzisiaj. <laughs> Tak, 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 tak. To fajnie. No, ziemniaczki się gotują, słuchajcie. Eee, także jeszcze dziesięć minut i później Greguś e, ten, tylko podgrzejemy bigosik i gotowe. A ja, słuchajcie, zrobiłam cztery szkolenia i już mam dosyć. Ale jeszcze jedno mi chyba zostało. I dwa zrobiłam te szybkie kursy, które musiałam ym, po prostu mieć, wiecie, zatwierdzone na świeżo. One są co jakiś czas. No i cztery szkolenia, te takie, wiecie, z wideo, z, z quizem. Trzeba odpowiadać też na pytania. Jedno przerąbałam w sumie. Miałam yy, na wszystkie pytania dwa razy błędną odpowiedź, ale w osiemdziesięciu procentach jak się odpowie wszystko dobrze, to nie trzeba robić poprawki, nie? To jest najważniejsze. Ale się udało mi w normach. No, tylko to jedno, a resztę zrobiłam wszystkie dobrze. Człowiek w tych czasach się musiał uczyć, a mnie nie mogłaś teraz iść uczyć do szkoły, wrócić. Ja pierdzielę. Ej, Schatz, könntest du jetzt in Schule zurückgehen und lernen? In diesem Alter? Weil,
Es wird schwer, aber ich glaube, vielleicht muss das bald wieder kommen. Ja.
wie das muss kommen? Hast du das vor? Du hast vor, zur Schule gehen?
Aber, aber auch dann zu.
Aber ey, ist das...
A few moments later.
Ähm, no właśnie, właśnie mówię Gregora, że wrócić teraz do szkoły i na nowo to wszystko przechodzić i te, wiecie, testy, sprawdziany, to wszystko, to głowa już nie jest taka lekka i taka, ym, wiecie o co chodzi, miękka na tą naukę, nie? To trzeba cały czas praktykować, żeby ta głowa była w stanie dalej prowadzić różne właśnie szkolenia, jakieś tam, wiecie, takie, yy, żeby to wchodziło do głowy, żeby się tego uczyć, później te sprawdziany i w ogóle, i w ogóle, nie? No a Gregor mówi, że jego to będzie czekać, bo on chyba chce zrobić jakieś jeszcze szkoły.
Masakra. Ja nie. Ja bym już nie chciała. Jakieś tam, wiecie, na studia iść, dodatkowo jakieś szkoły. O Jezus, o Jezus, o Jezus. Chociaż z drugiej strony, jakbym tak miała tylko poświęcić teraz się na właśnie na siebie, żeby tylko się uczyć, ale nie, że praca i nauka, bo to wtedy jest tego dużo. Do pracy jeszcze się uczyć, to jest taki, wiecie, no przebitek dla mózgu, nie? Ale jakbym miała teraz na przykład wybrać właśnie, że nie musiałabym chodzić do pracy, ale musiałabym się teraz przez pół roku cały czas tylko uczyć, może i bym się tego podjęła, bo coś nowego, coś na próbę, ale tak jak mówię, nie, w pra- nie z pracą, nie? Bo ja wiem, ludzie robią weekendami szkoły, a w tygodniach pracują, ale ja to wszystko, te obowiązki, dobrze, że jeszcze dzieci nie mam, bo niektórzy to nawet z dziećmi to robią, ale ja nie potrafiłabym. No to wtedy musiałabym z czegoś zrezygnować, albo z YouTube'a i z dodatkowych właśnie takich moich prac. Ym, I tylko, wiecie, szkoła. Yy, I tak, nie wiem, nie wiem, ciężki temat. Ale powiem wam, że no głowa już na pewno nie jest taka, jaka była kiedyś w szkole, nie? Że się człowiek uczył na sprawdzian czegoś na pamięć albo cokolwiek. A tu lipa, nie? Tutaj nie, nie idzie. No cóż, tak to jest, kochani. Cześć, Kleonka moja. <laughs> Hejka. Pisiek. Pisiek. No, także tak. Dobra, kochani, na razie kończę i uciekam ten obiadek dokończyć. Otworzyliśmy, no chodź, chodź się przytulić, chodź. Otworzyliśmy te kalendarze i jeszcze sobie chwilkę teraz z tym Gregorem pogadam, posiedzę, a potem się jeszcze do was odezwę. Dobry wieczór Państwu. Idziemy, słuchajcie, spaciuniać. <clears throat> E, no i ja już po kąpieli. Właśnie sobie włosy tutaj czeszę. Zobaczcie, jakie fajne, świecące. Lubię, lubię, e, bo są zdrowe. Tył, przód, wszystko. <laughs> No. Ale słuchajcie, ja już jestem gotowa. Wkładam sobie jeszcze tylko, e, słuchajcie, tej cynkowej maści. Tutaj mam dwa takie malutkie pryszcze, które już mi się goją, ale zawsze sobie troszeczkę maści na nie dam. I jestem gotowa do łóżeczka. W ogóle wiecie, co zauważyłam? Uwielbiam chodzić w golfach, ale mi nie służą, bo jak mam golf, to jak on mi tu ściska, wiecie, koło szyi i tutaj to bardzo mi robi, yy, wiecie, taką twarz.
I zauważyłam, że to jest przez to, że jak on tu ściska tą szyję, to to wszystko idzie do góry. Wiecie, o co chodzi? I chyba nie mogę chodzić w golfach. Bynajmniej nie do momentu, aż naprawdę sobie jeszcze schudnę, bo bardzo nieestetycznie to wygląda. Szkoda. Znaczy wiecie, no, szaliczek czy coś można założyć, <clears throat> gdzieś iść czy coś, jak jest zimno, to tak, ale ogólnie nie robi to ładnego, wiecie, takiego wyglądu, nie? <laughs> Bardzo tutaj ta szyja tak wybija w golfie. Bynajmniej u osób pulchniejszych, nie? No, także tak. Ja już jestem gotowa do spanka, kochani. Idziemy spać. Jutrzejszy dzień zaczynam od wyjazdu. Jadę do sklepu. Spotykam się jutro z Cindy. Przyjeżdżamy do mnie. Będziemy jeść wspólnie śniadanie, tak zwany brunchen. Już kiedyś to mówiłam, sobie tak czasem robimy, jak jest czas. Akurat jutro nam pasuje. Także jutro przyjedzie. Rano wstaję, jadę do sklepu kupić pieczywo, jakiś obkład, na co tam będzie miała ochotę. Także umówiłyśmy się ogólnie na dziewiątą, więc wstajemy rano i jedziemy na szybkie zakupy. Yy, brwi zjechały trochę. Mam wrażenie, że były ciemniejsze o poranku. Wydaje mi się, że są teraz bardziej yy, pokazane. Co mi się tutaj... O, coś mi się tutaj, żyłka jakaś pokazała. No, chyba jest myło, nie? Chyba jest myło. A nic z nimi nie robiłam, nie? Miałam tylko kredkę. No tak. To są właśnie te wszystkie produkty, kuźwa. <laughs> Ale tak jak mówię, euro kosztowało, więc nie ma tragedii. Troszkę jeszcze tam widać tą brew, ale widzicie już bardzo, bardzo, bardzo słabą. No. Dobra, kochani, ja kończę na dzisiaj. Dziękuję Wam za tego vlogmasa. Widzimy się w jutrzejszym, nowym. Buziaczki dla Was, śpijcie słodko i do jutrka rano. Pa, pa!